Podniesione ręce, podniesione ręce Klub z hutniczego miasta,
W geście wygranej, po porażce za walkę. Te tereny są nasze, zapamiętaj raz na zawsze.
Pomarańczowo-czarni fanatycy, KSZO Ostrowiec zawsze wierni i oddani.
Gdzieś na ziemi świętokrzyskiej, gdzie ostrowiecka drużyna, w małym mieście duża siła. KSZO Ostrowiec wita!
Dawać wszyscy!
Głośno!
KSZO! KSZO! Ostrowiec!
Na dobre i złe, zawsze jesteśmy z wami. Dumni ze zwycięstwa, wierni mimo porażki. Za te barwy, zawsze gotowi do walki. Pomarańczowo-czarni w sercu KSZO Ostrowiec. Młoda wiara, nadchodzi pokolenie nowe. Świętokrzyska drugim domem, w żyłach hutnicza krew. KSZO Ostrowiec, naszym klubem ukochanym. Zawsze wierni i oddani, ostrowieccy chuligani. W pamięci wiele meczy z nimi związanych przeżyć. Na wrogie stadiony, pokonane kilometry, każdy nadal wierzył, nawet kiedy był spadek. Byliśmy, jesteśmy, będziemy, tak zostanie. Podniesione w górę szale, płonące na meczu race. Setki gardeł, które dla drużyny wsparciem wywołują większą walkę. Drodze po zwycięstwo nie przejmują się klęską. Umacniamy swą wiarę, przywiązani do tych barw. Od najmłodszych lat kibicowski szlak. Taką obraliśmy drogę. Na sam koniec
pozdrawiamy każdą zgodę.
Arka Lech, Włosowa, Lisko, Sandomierz.
Dobra, dziękujemy.
Dzięki, wiara! KSZO!
KSZO! KSZO! Ostrowiec!